Cześć, dzisiaj omówię e, gry kolekcjonerskie i to są gry w bardzo taniej, e, bardzo, bardzo, bardzo tanie. E, I to są, no i teraz opowiem taki mój sposób, jaki ja znalazłem na kolekcjonowanie takich gier. Zobaczcie, przyszła do mnie taka paczka i cała ta paczka jest pełna właśnie tych gier kolekcjonerskich i ja za nią dałem albo od czterdziestu do pięćdziesięciu złotych. I teraz na jakiej to działa zasadzie? To są wersje na P C. Gdyby to były wersje konsolowe, no to gry konsolowe są drogie. Teraz y, wszyscy wiemy, jak, jak ceny gier konsolowych poszły do góry. E, do góry. Mm, gry na P S X-a są w zasadzie po czterdzieści, po pięćdziesiąt złotych. E, I teraz zobaczcie, te gry na P S X-ach kolekcjonowanie to jest tylko po to, żeby mieć tak naprawdę pudełko, bo, e, bo, no bo te gry możemy sobie odpalić na każdym emulatorze, no, w zasadzie na, na telefonie za sto złotych możemy sobie odpalić całą bibliotekę tych gier z P S X-a, także posiadanie fizyczne takich gier to jest tylko, żeby mieć to pudełko. E, gry na P S dwa podobnie, możemy sobie kupić e, w bardzo łatwy sposób e, nawet P S trzy e, i na tej P S trzy sobie odpalać te gry z P S dwa, możemy sobie emulować na P C-cie, e, na telefonach to jeszcze słabo to działa, ale już za niedługo będzie to działać. Także to jest tylko kwestia, żeby mieć pudełko. Na, na P S trzy, P S cztery już jest inaczej, ale e, tam też te gry są dość... Mm, no tam akurat te, no tam, no to, to jest akurat inny temat, no ale powiedzmy te gier P S jeden, P S dwa. Natomiast zobaczcie tutaj, co się dzieje. To są gry bez, tutaj właśnie najlepiej to widać, bez kodu. Po prostu mamy tylko pudełko i, no i mamy płytkę. W tym przypadku jest to Fortnite. No i ta gra na przykład kosztuje złotówkę. To pudełko kosztuje złotówkę. Kładziemy sobie, mamy Fortnite'a kolekcjonerskiego. Mm. I teraz jeszcze kolejna rzecz. To są ci ludzie, którzy sprzedają. No to oni po prostu najczęściej sprzedają ten kodzik, a cała reszta ich nie interesuje. I ten najpra-, najczęściej te gry to są w ogóle, jeśli chodzi o płyty C D, one są w ogóle nawet nie wyciągane ani razu. Dziewicze powiedziałbym. Podejrzewam, że ten Fortnite na przykład on może być, on może być ani razu stąd nie wyciągnięty. Także tutaj one będą po prostu mega ultra dziewicze. To jest kolejny plus, jeśli chodzi o kolekcjonerkę. Także one są w stanie po prostu nowym. Niektóre nawet przychodzą tak, tutaj do mnie przyszły, to po prostu aż w folii. No i zobaczcie, no ale akurat ten Fortnite nie ma nic, natomiast to kosztowało złotówkę, tak? Tutaj jest Heroes siedem. On przyszedł też w pudełku. No i generalnie tutaj sobie odpali, zobaczymy, co on tam ma. I on też raczej tutaj nie będzie miał nic. On nawet nie ma książeczki.
Także tutaj to słabo, no ale to kosztowało złotówkę też, no to koło złotówki, złoty, dwa złote, tak gdzieś to kosztuje powiedzmy, do czterech złotych. I wydaje mi się, że ten patent, on za chwilę zniknie, dlatego że ludzie też się skapną, że mm, można tak sobie po prostu fajnie gry kupować. I zobaczcie, co ja tutaj dalej mam. Mam na przykład <clears throat> Warhammera, takiego fajnego. Ja tą grę bym w sumie nigdy nie zagrał, bo jakby ta gra mnie nie interesuje. Natomiast jest to steelbook, piękny steelbook, gruby, fajny. E, książeczka, taki coś al artbook, taki mini artbook, Ba-, ładny, to trzeba przyznać, że jest ładny. Ok. I płyty. I też powtarzam, to są płyty dziewicze. One są najprawdopodobniej ani razu nie były w napędzie. Także zobaczcie, to wszystko ładnie wygląda. Jest to fajne kolekcjonerskie. No i to kosztowało pięć sześć złotych. Tak. Także ja już to od razu to na dzień dobry to wyceniam na przynajmniej na dwadzieścia trzydzieści złotych. Może jeszcze nie dzisiaj, ale za niedługo e, wiemy, że ceny idą bardzo, także za niedługo to będzie, e, no ja uważam, że na sto procent to będzie w cenie, tak? I oczywiście, jeśli byśmy z kimś rozmawiali i tak dalej, no to oczywiście mówimy, że to jest gra, to jest wersja kolekcjonerska. Nie wiem, czemu nie chce mi się zamknąć. Chyba przez tą książeczkę. Nie chce mi się zamknąć, ale nieważne, tak? I tu już Warhammera mam fajnego, to już wam pokazałem Warhammera. Idziemy dalej. Tu mam Dirt Rally. Akurat ta wersja jest to słaba gra, raczej jedna ze słabszych odsłon, no ale też tam by była za jakąś złotówkę. Też nie ma książeczki, natomiast jest troszkę płyt. Płyta pierwsza, płyta druga, płyta trzecia. Akurat tu nie było aż tak dużo, no ale case jest ładny, bo jest otwierany. Fajny case. Jedziemy dalej. Assassin's Creed Unity. No po prostu Assassin's Creed. No. Jest jakaś tam mini książeczka i mamy płytki. Płytka, tu jest dysk dwa, czyli było chyba przekła-, przekładane. No nie wiem, a ile tutaj tych dysków jest? Trzy chyba płytki są. Trzy płytki. Co my tu jeszcze mamy w pudełku? Mamy Assassin's Creed Origins. Też jest jakaś tam mini książeczka i płytki. Dysk trzy, trzy z pięciu. Tutaj mamy pięć płyt poukładane w takim harmonijce. Wersja językowa, jaka tutaj jest, jest polska. Ok. Tutaj jest wersja Angielska. No. Słucham! Ok, miałem małą przerwę techniczną. Jestem dalej, oglądamy sobie Battlefield jeden Steelbox. On kosztował pięć złotych, natomiast on jest chyba bez płyty. Tak, on jest bez płyty. Natomiast myślę, że kiedyś on też będzie dość droższy na pewno i można w niego wsadzić jakąś inną, mm, podobną gierkę, albo e, po prostu gdzieś tam sobie kiedyś nabyć bardzo taniego Battlefielda jeden. Mam ich dwa. Także on gdzieś pójdzie na wymianę. E, tą grę bardzo lubię, super świetna gra. Segi na bardzo dobrym poziomie, mm, dlatego też on to było w sumie tanie. Tu jest jakaś książeczka. O, bardzo malutka, w zasadzie nic. Dysk jeden, dysk dwa. Nie wiem, jak jest z odpalaniem tych gier. Mm. To pewnie nie jest polska wersja. Tak, to nie jest polska wersja, gdyż ta gra pewnie w Polsce jest, no nie jest popularna w Polsce. Mm. No ja podejrzewam, nie wiem jak jest z tymi, czy te gry potem można jakoś odpalić, gdzieś w internecie znaleźć kod aktywujący, nie wiem. Nie szukałem tego, nie interesuję się tym. Pewnie nie, ale możliwe, że są jakieś, jakieś generatory czy coś takiego. Potem Diablo. No nie jestem fanem Diablo. Jakby nie podoba mi się ta stylizacja, że tak powiem, ale pudełko jest bardzo ładne, jest polskie. Mam jedno Diablo. Mam drugie Diablo, było jeszcze trzecie Diablo. No chyba były po, one chyba były po trzy złote. Mm, tu jest obwoluta, bardzo ładna. Jest opis po polsku. I to fajnie się tu otwiera, zobaczcie, to fajnie się tak otwiera. Otwierany jest taka ala książeczka. Tak. A teraz płytka tu się otwiera. O, czy ona nam nawet stąd wychodzi? Tak. Teraz tutaj nam się otwiera. Ja sobie zatrzymam na chwilę, żeby to otworzyć. Ok, wyciągłem i wyobraźcie sobie, że najprawdopodobniej to pierwszy raz jest otwierane. Też tu widać, że to się wszystko świeci jeszcze. Nie ma białych rękawiczek, ale o, proszę. Tu jest jakaś książeczka, tu jest jakieś ulotki. Jedna ulotka, druga wersja próbna Diablo. Zaproś znajomych do gry coś tam, Warcraft. Tutaj jakaś tam książeczka, przynajmniej nie będę wyciągał. I mamy płyta z grą, tu się jeszcze nawet klej czuć. Płyta z grą nieotwierana jedna. To skoro tutaj było, to to włóżmy. Podobnie e, się ma tutaj ten dodatek do Diablo, też jest tutaj taki fajnie otwierany.
Tak, bardzo ładnie to wygląda. Fajny papier to wszystko. Aż nie będę tutaj otwierał, bo to jest podobna sprawa. Natomiast pokażę Wam e, tą najfajniejszą rzecz, która mnie najbardziej interesuje. E, jeszcze jest Anno, to jeszcze jest e, Anno, to też jest bardzo ładna wersja, gdyż tutaj jest gra i poza grą mamy taką fajną, może to wyciągnę, e, ładna obwoluta w języku polskim. Twórzmy sobie, tych gier tutaj płyt jest dość dużo. Ileś tam płyt, jedna z czterech, cztery płytki. I co jest fajnego, no to tutaj mamy taką piękną <clears throat> kopertę i w tej kopercie są piękne karty. Może za chwilkę to otworzę. Tak, i dodatkowa płyta z muzyką z gry. No, pewnie jest w ogóle nie odpalana. I takie piękne pocztówki. No, bardzo ładne, bardzo ładne. Nawet gdzieś można je sobie po prostu w domu gdzieś tam zaaranżować. I tą mam dwie, no to pójdzie na wymianę też. No i perełka, czyli to, co mi najbardziej zależy. Ja ją znalazłem też na internecie za dwa pięćdziesiąt. Ja chyba dałem za nią dychę, ale za dwa pięćdziesiąt są. I to jest po prostu jest obwoluta. Jest G T A. I to, co po prostu jak oni to zrobili, to jest no, piękna sprawa. Płytki. Każda płytka, a, fajne te przedstawione postacie. Grałem w tą grę. Doszłem do około dwudziestu procent, ale na przykład tego nie kojarzę. Tą babkę kojarzę, to bardzo fajna sprawa, to była żona tego typka, prawda? I ona tam zdradzała go z tym joginem. Fajny temat. Tutaj tej pani też nie kojarzę, grałem. A, tutaj murzyn z baseballem. Córeczka tego typka też tam grająca w jakichś tam firmach nielegalnych, e, próbująca dostać się do jakiejś tam super e, show. Fajna postać. Aż otworzę, żeby tutaj zobaczyć. Aha, tutaj znów mamy pana Murzyna. Tak, i jeden jest bohater, to i ten typek też jest fajnym bohaterem, także to fajnie zobaczyć, jak to wygląda. I jeszcze sobie tutaj zobaczymy Trevor. Tak, Trevor jest kultowy. Także to super wygląda. Aż chciałoby się jeszcze mieć e, całą tą mapkę i to wszystko. Tak, no ale to gdzieś sobie jeszcze to sprawię. No i najważniejsze, mam rachunek. Zostawiłem sobie rachunek. Także to na deser dla tych, co oglądali, proszę.
Arena Game i jedziemy. dwa razy pięć złotych. O, takie są ceny. Steelbook pięć dziewięćdziesiąt to jest najdroższa, czyli najdroższa tutaj pozycja to jest cztery złote i możliwe, że to było G T A. I to jest wszystko jako pudełko po grze. Czyli te G T A kosztowało gdzieś cztery złote. E, no nie, może być pięć złotych te G T A kosztowało. Także cały, o, przepraszam, okłamałem Was, pięćdziesiąt pięć złotych, pięćdziesiąt pięć złotych. No to, e, no i tyle tego jest. I to położę sobie to na półeczce, będzie sobie to leżeć. A jaka po prostu taki mebelek. Myślę, że taką paczkę jeszcze sobie sprawię. Mam, mam na oku Cyberpunka i on gdzieś jest za czternaście złotych, taki fajny kolekcjonerski Cyberpunk. A potem te gry, wiadomo, można sobie odkupić C D K, dzisiaj będą bardzo, bardzo tanie. To też jest, no i to jest taki mój sposób, także polecam, pozdrawiam i dawajcie łapki w górę. Cześć. Możecie komentować też oczywiście.